Oj, kłopoty to nie żarty. Ach, mój Boże, to nie żarty. Przeprowadzać się raz czwarty. Z parasolem, z dzieckiem małym, z gospodarstwem swoim całym. W jednym kącie szafa stoi, w drugim szczotka do pokoi, w trzecim dzieci, w trzecim dzieci Majk stroją, gdzie ja pójdę z dziatwą moją? Do ogrodu? Lecz w ogrodzie jest baranek. Może wodzie? I Staś na mnie wodą pryska. Ach, nieznośne te chłopczyska. Jeszcze lalka mi, broń Boże, zaziębić się z tego może. Zawracajże, miły Janku, będziem chyba mieszkać w ganku. Z parasolem, z dzieckiem małym, z gospodarstwem naszym całym.
Szanowni Państwo, w ten sposób zakończyliśmy kategorię 4-6. Wielkie brawa dla wszystkich uczestników.